Cześć! W dzisiejszym odcinku z kolekcji telefonów w części jedenastej pokażę Wam telefony z mojego studia już chyba trzeci raz. Te, co nie pokazywałem już, jeszcze nie pokazywałem. Dzisiaj ich y, będzie, telefonów będzie pięć, nie, sześć. Telefonów będzie sześć, a M P trzy, M P cztery będzie, będą dwie, więc no, dobra, zaczynamy od Nokii dwa tysiące siedemset C. Wypada ten środkowy przycisk, to sobie skleiłem taśmą, oczywiście moja ulubiona taśma. Y, tutaj przez środek, jak go dostałem, to już była taśma. Przez tył też była taśma. I pęknięty tył jest. Nie ma baterii, ale działa. Działa. Mam tutaj dolara, ale jest to bogaty. Dalej jest Samsung Galaxy Young. Jest tu napisane. Young. Etui w ogóle. Young w etui oryginalnym od Younga, plastikowym, w ogóle nie gumowym. Plastikowym etui. Działa też dobrze. Działa. Kolejny telefon to wezmę tą taśmę. Samsung G T E tysiąc dwieście. Już był w kilku odcinkach. No. Kolejny MyPhone Compact. W moim w ogóle pierwszym odcinku też był. To już możecie go widzieć. Oczywiście tył mu się otwiera, on nie jest szklany. To jest wszystko plastik, jest zbity, ale działa na Androidzie pięć kropka jeden. I jest Huawei P osiem Lite z systemem Android, nie pamiętam jakim dokładnie, ale M I U I trzy kropka jeden ma. M U I, czy tam jak to się nazywa. Ma naklejki takie z tyłu. Dotyk mu nie działa w tym miejscu, ale reszta działa dotyku. Bo po prostu jest rozlany ekran. Nie, nie, nie pamiętam dokładnie, czy jest rozlany, czy po prostu nie działa dotyk. Ale chyba po prostu nie działa dotyk i się kolory w ekranie modulują. Ok, dalej mamy Huawei Y pięć dwa tysiące osiemnaście. To już też nie, to nie jest Ascend Y pięć, to jest Y pięć dwa tysiące osiemnaście. W ogóle przesunę, okay. Ma ten etui z klapką. Jeszcze z tą naklejką od kosza. W ogóle do tego kosza. Do tego.
Odkleiłem po prostu. I to jest edycja limitowana. Używałem przez chyba półtora roku go. No po prostu nie polecam Huawei. Nie wiem, nie wiem, może, może macie swoje zdanie w to. <laughs> To jest specjalna edycja z kryształem, jest po prostu. No taki kolor jest. I on działa, tylko że jest yy, ochraniacz ekranu na nim i mi już pękł akurat kilka miesięcy po tym, jak dostałem ten ochraniacz ekranu, ekranu na ekran, to pękł od razu. Ok, dalej mamy odtwarzacze M P cztery. Pierwszy to jest, yy, na moim profilowym był pierwszy, pierwszy w ogóle wersja profilowego to po prostu była wielka literka D, ale mm, mm, drugie profilowe to właśnie było, mm, tu jest ten taki maźnik, y, było właśnie to logo iPod, drugie było Nokia trzy pięćdziesiąt jeden dziesięć, potem właśnie był przód iPoda. A teraz mam telefon z klapką. <laughs> Oczywiście w tym czasie, co teraz nagrywam ten filmik. On, o, jemu nie działa ekran, ale tak to działa. A dalej mamy iPoda Nano trzeciej generacji. On działa, tylko że się rozładował. On działa, tylko bateria tak długo trzyma, że nawet jak go przyniosłem do szkoły, to dwie lekcje wytrwał, nie? Znaczy, dwie, trzy przerwy, czyli dwie, no trzy przerwy po prostu. Się nim bawiłem i nie ten. A i jeszcze ma tę, tą blokadę zablokowaną, także nie warto. No to jest wersja osiem gigabajtów, tak samo jak ta. Bo chyba osiem gigabajtów wychodziły tylko w czarnym kolorze. <laughs> Także <clears throat> mm, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!